Radio Victoria.
Dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest dziś pan Adrian Popławski, koordynator projektu prowadzenia jadłodajni Caritas w Kutnie. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Spotkaliśmy się, żeby porozmawiać właśnie o tym dziele, które no teraz w tym okresie jesienno-zimowym, zbliżającym ku końcu roku, mocniej zauważamy, ale tak naprawdę wiemy, że jadłodajnia działa praktycznie przez cały rok.
Tak, jadłodajnia funkcjonuje y, przez jedenaście miesięcy z wyłączeniem lipca od poniedziałku do piątku w godzinach od trzynastej do czternastej.
I tam osoby bezdomne, osoby będące w potrzebie mogą dostać ciepły posiłek. Z czego się składa ten posiłek?
Jest to zupa z wkładką mięsną oraz pieczywo pochodzące z darowizny z Carrefoura.
Dobrze, a proszę powiedzieć, jak wygląda u Was organizacja pracy? Bo jest Pan i wiemy, że jest jeszcze ktoś do pomocy.
Jest jeszcze ze mną wolontariusz, który razem też ze mną wydaje te posiłki osobom potrzebującym i potem po tych posiłkach staramy się też, no bo przy naszej jadłodajni też działa punkt pomocowy informacyjny, więc jeżeli jakaś osoba, która przychodzi skorzystać tutaj w tej sytuacji tutaj z zupy, może też skorzystać z y, takiej pomocy, porady, gdzie można się udać, jeszcze z jakich innych instytucji w mieście, które również mogą udzielić im wsparcia, tak?
Mhm. A jak to wygląda? Czy do Was na posiłek może przyjść każdy? Czy w jakiś sposób współpracujecie tutaj, nie wiem, z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej? Czy macie jakoś te osoby delegowane? Czy to jest po prostu otwarte dla każdej osoby potrzebującej, która będzie chętna?
Każda osoba potrzebująca może przyjść. A są to różni ludzie, bo tak jak pani redaktor tutaj wspomniała, są to osoby bezdomne, ale także osoby starsze, które no, mają jakąś, mm, jakiś problem z codzienną egzystencją, więc no to no, po prostu to są też osoby, które mają no, problemy z codziennością, tak?
Mhm. Czyli również, czyli również osoby...
Ale w głównej mierze są to osoby bezdomne.
Ile mniej więcej posiłków, tak plus minus, wydajecie dziennie w jadłodajni?
No, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu osób korzysta z takiej formy pomocy.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo wiemy, że teraz przed świętami też organizujecie taką dodatkową pomoc świąteczną.
Tak, w okresie tutaj właśnie przedświątecznym zwracamy się do parafian o składanie produktów i artykułów żywnościowych i z tych tutaj darów dobroci serca przygotowane są paczki dla osób i rodzin potrzebujących, około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu paczek.
Możemy tak przykładowo wymienić, co w takiej paczce się, się znajduje zazwyczaj, przy, na przykład.
No w takiej paczce, w paczce świątecznej głównie są to produkty, które mają długi termin przydatności, tak? Jakaś kasza, ryż, mąka, herbata, kawa, coś słodkiego, jakieś makarony, no tak, żeby po prostu zapewnić jakiekolwiek tutaj potrzeby, podstawowe produkty, tak?
Wsparcie takie przedświąteczne, prawda?
Tak, tak, tak.
Czy dla dzieci jakieś tam dodatkowe upominki?
Też są jakieś słodycze. Jeżeli wiemy, że jest rodzina z dzieckiem, to jak najbardziej też staramy się na to zwracać uwagę i też dodajemy jakieś słodycze, czekolady.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo pan jest osobą, która tam w jadłodajni no, praktycznie codziennie jest, tak? Większość czasu. Czy podczas takich posiłków, no bo wiemy, że później osoby się udają czasami też do punktu, czy podczas takich posiłków też czasami jest potrzeba, żeby z tymi osobami jakoś porozmawiać, coś poradzić, jakoś wesprzeć, bo to są osoby zazwyczaj no, po prostu w trudnej sytuacji życiowej.
No, jeżeli takie osoby wykazują chęć takiej rozmowy, no to staramy się tak porozmawiać, pokierować właśnie tak jak mówiłem, w mieście nie tylko działamy my, ale jest wiele też innych organizacji, stowarzyszeń i tutaj instytucji miejskich, które też udzielają różnorakiej formy pomocy, więc no staramy się kierować tak, żeby każda osoba mogła jakąś pomoc uzyskać, w jakiej aktualnie sytuacji się znajduje tam.
Hmm?
Po prostu staramy się podpowiedzieć i żeby mogła wyjść z tej sytuacji.
A ja jeszcze tak dopytam, ponieważ no, działacie przy kościele stricte, tak? Jest to no właśnie przy, przy takiej no, instytucji osób wierzących. Czy zdarza się również, żeby takie osoby w potrzebie, osoby bezdomne wspierać również modlitwą?
Tak, jak najbardziej. Myślę, że nawet trzeba, żeby po prostu zapewnić im też modlitwę, bo są to no, osoby z różnymi doświadczeniami życiowymi, różnymi przejściami, więc tak naprawdę no, wszelkie formy jakiejś pomocy, wyjścia z takiej sytuacji, w jakiej obecnie się znajdują, jak najbardziej są wskazane, tak.
Oczywiście. A no właśnie, wiemy, że będą paczki przed świętami. Czy jakieś spotkanie takie typowo świąteczne któregoś dnia jest organizowane?
Nie, u nas takich spotkań nie ma.
Nie ma. Okej. A jak będą właśnie wyglądały te kwestie wydawania posiłków przez ten czas świąteczny?
Tak jak już wspomniałem, no, jadłodajnia funkcjonuje od poniedziałku do piątku z wyłączeniem wszystkich dni ustawowo wolnych, czyli w tym wypadku Boże Narodzenie niestety nie działamy.
Mhm. Jasne, ale w Wigilię?
I tak, jak najbardziej.
W Wigilię, w Wigilię jeszcze tak. Czy skoro może przyjść każdy, możemy też jakby zaprosić osoby, które ewentualnie byłyby w potrzebie, żeby do Was zajrzały, dokładnie podać adres, miejsce.
Jadłodajnia funkcjonuje przy parafii Błogosławionych Męczenników Kutnowskich.
Mhm.
Jest prowadzona przez parafialny zespół charytatywny Caritas. Parafia i zespół wraz z jadłodajnią znajdują się na ulicy Kochanowskiego dwadzieścia sześć w Kutnie.
A proszę jeszcze powiedzieć, tam jest jakaś sala, gdzie można zjeść na miejscu, czy wydajecie to na wynos?
Tak, tak, tak. Ogólnie można zjeść na miejscu. Jeżeli ktoś chce, no to bierze ze sobą na wynos.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim oraz Państwa gościem był pan Adrian Popławski, koordynator projektu prowadzenia jadłodajni Caritas w Kutnie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również, panie redaktor.